Że no, to są po prostu to są baby hair.
Dramat tutaj jest jakiś. No to ogarnij tylko to i spójrz jeszcze raz na mnie. Wciąż to jest, to jest wciąż... No tutaj cały czas ci ucieka dużo włosów, no.
<laughs> No bo co?
To znaczy baby hair. Że co, że masz baby i masz taki dziwny hair?
Nie, ale tutaj mam baby hair. Że wypadły mi włosy i teraz mi odrastają kućki.
Dobra. To zaczniemy od tego, że ja przeproszę widzów za twoje baby hair.
<laughs> Nie, ja nie mam za co przepraszać. A Unika może, może mogłaby przepraszać. Nieważne.
Siema, tutaj Łukasz Łuki Woźniak.
I Ola.
Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku gier planszowych u Wookiego. Dzisiaj mówimy o grze T I M E Stories. T I M E Stories jest to gra, o której dużo słyszałem i e, która mnie zaintrygowała.
Mhm.
Jest to gra, która została wydana na platformie Wspieranto, ale przez Rebela, e, więc mocny wydawca i też tytuł znany na świecie, więc to był raczej pewny strzał. E, osiągnęła bardzo duży sukces i teraz trafia pod nasze strzechy. E, T I M E Stories jest to gra kooperacyjna, taka narracyjna, bym powiedział.
Mhm.
Bardziej niż stricte gra, jest to miks między grą planszową a grą fabularną typu R P G. Dwóch do czterech graczy, jedna sesja trwa półtorej godziny, a tak naprawdę godzinę, zależy kto jak długo dyskutuje.
Mhm.
Myślę, że niektóre sesje mogą być na tyle długie, że będzie trzeba je rzeczywiście spauzować, jak mamy rozgadaną grupę i dłuższą partię, a jak jest sprawny team i mocny dowódca, to godzinkę z groszem.
Mhm.
Pokażemy Wam, jak to wygląda, ale od razu powiemy, na czym polega ta gra. To jest bardziej niż gra konsola do gier. I w tej konsoli do gier mamy w środku jedną grę, jedną misję, jeden scenariusz. W tu. Jeżeli nie chcesz wiedzieć zupełnie nic o tym scenariuszu, e, i tak się pewnie czegoś dowiesz, jak oglądasz jakieś, jakiekolwiek grafiki z tej gry, ale jeśli e, nie chcesz niczego widzieć, to po prostu przejdź do tego miejsca w filmiku i tam powiemy naszą ocenę samej gry. Ale pokażemy w zasadach delikatnie kilka grafik, kilka rzeczy, które są na początku misji. E, no i później oczywiście nasza ocena tego, co tutaj mamy. Recenzujemy tą grę na podstawie zagrania w to. Przeszliśmy to, co jest tutaj. Będziemy w przyszłości osobno opisywali dodatki. Także oglądajcie. Tak wygląda T I M E Stories, a tak naprawdę pierwszy scenariusz, który mamy razem z podstawową grą w praktyce. Duża część elementów są to elementy uniwersalne, które mamy po prostu zawsze, a wszystkie karty są związane z daną misją. I ta misja oznacza, że przenosimy się do azylu, do szpitala psychiatrycznego w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku i musimy rozwikłać tam jakąś zagadkę. Nic więcej wam nie powiem, pokażę wam tylko, jak działa ta gra. Ta gra jest oparta na historii, na przygodzie, na opowiadaniu, na rozmowie i na kooperacji. Gracze współpracują I teraz powiedzmy, że trafiliśmy do pierwszej lokacji, którą jest świetlica. Gracze biorą swoje piony, każdy ma swoją postać. Wcześniej byliśmy w bazie, w której nam nasz kierownik powiedział, co się będzie działo. Wybraliśmy spośród ośmiu dostępnych postaci każdy jedną i wchodzimy do gry. Pojawia się post-, dana lokacja i akurat w tej lokacji mamy pięć pól, na które możemy pójść. Czytamy kartę i gracze wybierają, gdzie idą. Na przykład ja mówię, że dobra, idę pogadać z pigułą. Ktoś tam mówi, ups, tu jest jakaś dziewczynka, która coś maluje, to może być ważne. Ja obejrzę sobie, co tu jest przy pianinie, a ktoś mówi, ok, ja pójdę pogadać z tym facetem. Można iść gdzieś razem i wówczas, gdy wszyscy poszliśmy, gracze odkrywają karty, czytają, co tam jest i mogą przekazać innym, co tam jest. Nie mogą przeczytać tego, co oni przeczytali, ale mogą opowiedzieć. Na przykład pogadałem z tą pielęgniarką i ona mi powiedziała, idźcie tam, albo zróbcie to, albo zauważcie, albo zwracajcie uwagę, albo wynocha, cokolwiek. Czasami będziemy dostawali przedmioty, mamy tutaj zestaw unikatowych przedmiotów do tej właśnie przygody. Czasami będziemy wykonywali testy, na przykład musimy kogoś przekonać do czegoś, musimy zwinnie kogoś może, nie wiem, okraść, albo wygrać w jakimś sporcie, albo musimy kogoś pobić, albo zabić. Będziemy wykonywali testy za pomocą tych kości i e, mamy do tego właśnie cały zestaw takich specjalnych tarcz, które wyznaczają nam poziom trudności danej karty. Będziemy zdobywali różne rzeczy, zdobywali różne poszlaki, rozmawiali i teraz gracze wchodzą, robią to, co robią, czyli odkrywają kartę i decydujemy się, czy zostajemy tu. No słuchajcie, chcę na przykład jeszcze kogoś przekonać do czegoś, pogadać albo pójść tu. Zostańmy. Płacimy jeden czasu i wszyscy gracze mają jedną akcję. Albo mogą się poruszyć gdzieś, albo mogą wykonywać test, jeśli trafili na jakiś test, albo mogą nie robić nic. Więc jak trafiłem na test, powiedzmy, że trafiłem tutaj na sytuację, gdzie muszę pielęgniarkę przekonać i mam test elokwencji, no to wykonuję test, a ktoś inny może przyjść i mi pomóc przekonać ją, żeby nam coś na przykład dała. Różne rzeczy będą się działy, każdy gracz może, może wykonać, tak jak mówiłem, jedną akcję i yy, ktoś tam wykonuje test, ktoś tam się rusza. Możemy zdecydować się, że idziemy dalej albo zostajemy i próbujemy na przykład dalej wykonywać testy albo dalej przeszukiwać to pomieszczenie. Czasami jest kłódka, która sprawia, że muszę wykonać test. Na przykład ktoś mnie atakuje, więc muszę go pokonać, zanim pójdę dalej. Jeżeli zdecydujemy się, ok, nie ma co tutaj siedzieć dalej, idziemy sobie na przykład do kuchni, rzucamy kością. Straciliśmy tylko jeden czasu, żeby przejść do kuchni. Ta kość nam losowo wskazuje, ile czasu tracimy na podróż między pokojami. Wywalamy te karty i stąd wyciągamy kuchnię, nie oglądając innych kart. Wykładamy kuchnię, wchodzimy i przygoda trwa dalej. I gra się może skończyć, jeżeli skończy się nam czas, albo jeżeli wydarzy się coś innego. Tak wygląda mniej więcej rozgrywka w grze T I M E Stories. Proste, bardzo proste. W tej grze ciężko jest mówić osobno o klimacie i wydaniu i później o mechanice. Zazwyczaj tak robię, prawda? I zazwyczaj, gdy mówię o klimacie i wydaniu, on jest ważny i później, gdy mówię w recenzji o mechanice, ona jest najważniejsza.
Ta gra sama w sobie nie, nie pozwala na to, bo zaczniemy, bo nie ma prawie że mechaniki, więc zaczniemy od mechaniki gry.
Nie ma mechaniki, prawie że. <laughs>
Jak Ci się podoba mechanika tej gry?
W sensie przekładanie czterech y, pionków w te i nazad? Bardzo. <laughs> Nie, ona jest po prostu y, dobrze połączona. Fajne jest to, że jest plan y, jakiegoś miejsca.
Mhm.
Fajne jest to, że są decyzje, jakieś tam pomniejsze miejsca, gdzie można się udać.
Mhm. Mhm.
Można trochę y, zakombinować, że u, tu jest facet, to ja pójdę moim pionkiem, bo coś tam.
Tak, bo czuję, że coś tam.
Bo czuję, że coś tam. I to jest, i to jest dobre. To wszystko działa, razem współgra, linia czasu, która się, która się przesuwa, też bardzo dobrze wszystko.
Tak, linia czasu jest fajna, bo ona sprawia, że e, psychicznie mamy taki no, popchnięcie, róbcie coś, bo czas ucieka.
Mhm.
To ma znaczenie, czy teraz coś zrobicie, czy nie.
Dokładnie. Plus, plus fabularnie jest to genialnie zrobione, dlatego że, dlatego że rzeczywiście jak ten czas się cofa, my widzimy, że to jest czas naszej misji i później dochodzimy do punktu zero na przykład, jesteśmy w stanie tylko zobaczyć, gdzie jesteśmy i nagle nas wciąga z powrotem i jesteśmy z, z powrotem gdzieś tam.
Tak. Co do mechaniki, ważne jest, żeby podkreślić, że jest to gra kooperacyjna, w której jest prawdziwa kooperacja.
Mhm.
To znaczy jest wiele gier, w których jest jakby syndrom lidera, gdzie jakiś jeden gracz kieruje innymi, bo decyzje są stoprocentowo wspólne. Tutaj przez tą mechanikę, czyli wchodzę, oglądam kartę i ja wam nie czytam, tylko opowiadam, co tam jest, ale też dodatkowo nie jestem w stanie wam opowiedzieć wszystkiego.
Mhm.
Albo nawet fakt, że wam muszę opowiedzieć, angażuje wszystkich bardzo.
Mhm.
Bardzo w inny sposób i wygrana lub przegrana, albo to, jak dobrze nam idzie, zależy od zaangażowania wszystkich.
Mhm.
Bo każdy coś innego widział i każdy coś innego pamięta i pomimo tego, że ja jestem typowym graczem alfa w grach kooperacyjnych, to to jest jedna z gier, w których nie jestem w stanie tego zrobić, bo nie jestem w stanie wszystkiego sam wymyślić, e, zaplanować i nie widziałem wszystkiego w grze i nie pamiętam wszystkiego, więc muszę polegać na innych.
Mhm. Mhm. Dokładnie. I ja na przykład dodam, że ja nie znoszę gier ko- kooperacyjnych właśnie ze względu na to, że jest jakiś gracz alfa, który po prostu... Ja, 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 ja po prostu, ja jestem zbędna, ja, to jest mój pionek i ty możesz go przesuwać, bo mi się nie chce i podejmuj za mnie decyzję. Tutaj właśnie tego nie ma i to jest pierwsza gra chyba kooperacyjna, która aż tak do mnie przemówiła i mi się podobało, naprawdę.
I to jeszcze jedna rzecz do, a propos tego mechaniki, gdy mówimy. Jest tutaj syndrom e, prze, graczy alfa, jeżeli ktoś w trakcie dołączy się do naszej historii.
Mhm.
Jeżeli gramy w jakiś scenariusz, a tak jak mówiłem, tu mamy jeden i gramy, my tak mieliśmy, graliśmy i potem ktoś dołączył do nas, to my mamy więcej informacji i ci inni gracze podzielili się na dwa rodzaje, bo to było dwie osoby, już nieważne kto.
E, jeden gracz trochę jakby zignorował, że my wiemy więcej i się wczuł, drugi był cały czas taki, e, wy i tak to wiecie, ja tu jestem niepotrzebny.
Mhm.
Więc da się dołączyć kogoś do gry, ale nie działa to idealnie, ale błagam, przejdźmy już do meritum, czyli do tego, co jest w tej grze. To, co jest w tej grze, najważniejszego, to jakby taki, to jest bardziej gra taka przygodowo, fabularno, paragrafowa, można powiedzieć.
Co znaczy paragrafowa?
Gra paragrafowa, czyli na przykład jeśli chcesz to, to idź tam, a jeśli chcesz to, to tam i przeglądamy taką książkę. Więc to jest gra bardziej taka fabularno-paragrafowa, taka zagadka. Ktoś powiedział, Przemo, Przemo powiedział, że to jest trochę jak e, ten, jak e, escape room na planszy.
A!
E, I to jest trochę jak escape room na planszy, to jest też trochę jak seans dobrego filmu na planszy, w którym bierzemy udział.
Mhm.
Jak Ci się podoba ten aspekt tego fabularnego przechodzenia przez całą przygodę?
Ym, Okej, to po pierwsze, ja nie lubię kooperacyjnych gier, dwa, nie lubię przygodowych gier, gdzie y, liczy się historia i trzeba się wczuwać. Ta gra zniszczyła tak jakby wszystko i ta, to jest pierwsza gra, która aż tak bardzo mnie wciągnęła i mi się podobała.
Hmm.
Ten aspekt fabuły, która nie jest denna, nie jest taka, że o, trzy punkty oczywiste, robimy to i tamto, dochodzimy gdzieś. Po prostu to, jak bardzo jest połączona sama ze sobą ta fabuła, jak bardzo małe smaczki mają wpływ na to rzeczywiście, czy wygramy, czy przegramy, jest niesamowity.
Tak.
I to...
I to, przerwę Ci tylko, chcę powiedzieć, że to jest ważne, ponieważ my jesteśmy typami graczy, gdzie ja trochę ignoruję teksty fabularne w grach, ty zupełnie je ignorujesz.
No. Ja też.
Więc ta gra opiera się na czymś więcej niż czytaniu tekstu fabularnego na karcie, że ktoś coś mi powiedział.
Mhm.
Bo czasami treść, czasami ilustracja, czasami jakiś przedmiot czy element sytuacji jest kluczowy i my tego nie wiemy, czy jest kluczowy, więc ona nas angażuje, choćbyśmy byli typem euro-suchara.
Mhm. <laughs> Tak, ja, ja, ja generalnie bardzo nagle po tej grze nie chciało mi się grać w żadnego Eurosuchara nigdy, tylko w drugą część tego.
<laughs>
<laughs>
Mhm.
Mhm.
To ja tylko powiem o wadach. Wada tej gry jest taka. Płacimy jakąś tam sumę pieniążków za tą grę, na przykład kupując ją w sklepie u Wookiego, i e, mamy jedno, jeden scenariusz.
O.
I to może być dla kogoś poczucie, że to jest nieuczciwe.
Mhm.
I ja rozumiem, jeżeli masz takie uczucie. Prawdopodobnie ty kupisz tą grę, jeżeli widzisz, że to jest coś fajnego, zagrasz i stwierdzisz to już i ją sprzedasz.
Mhm.
Albo ją komuś oddasz. I to nie jest gra typu Legacy, tak jak Pandemic Legacy, że coś naklejamy albo rozrywamy i coś znika na zawsze, więc możemy to odsprzedać komuś dalej.
Mhm.
Więc jeżeli byśmy patrzyli na to jako na wydatek, ilość partii w stosunku do ceny, bez sensu. Ale jeżeli patrzymy na to jako na wydatek, cena minus cena sprzedaży, To w najgorszym wypadku zapłacę x złotych, czyli i tak warto.
Mhm.
Druga rzecz jest taka, że no musisz mieć dodatki, żeby w to grać i de facto jedną misję, gdy przejdziesz, to możesz do niej wrócić za pół roku, rok, za rok możesz do niej wrócić realnie.
Rok.
Będziesz pamiętał coś, ale przeżyjesz ją na nowo, tak jak dobry film.
Dokładnie.
Znów, dla mnie to jest po prostu nieodłączna część tego typu gry i nie widzę tego jako wady, ale to może być wada.
Kolejna wada jest właśnie to, co już powiedzieliśmy, że nie za bardzo da się zaprosić nowych graczy, kiedy przeszliśmy już dwie partie na przykład, albo trzy partie i jesteśmy prawie już u, u rozwikłania tej zagadki i ta osoba chce z nami zagrać.
Tak. Tak.
To już, to, to będzie ciężkie moim zdaniem.
E, I myślę, że no ilość partii. My zagraliśmy w tą grę, zagraliśmy cztery razy, z czego trzeci to był taki trochę, my graliśmy jako obserwatorzy tego, co inni robią.
Mhm.
Żeby ich wprowadzić. Z założenia wiedzieliśmy, że nie wygramy za trzecim razem, bo inni gracze podejmowali decyzje, nawet czasami pozwalaliśmy im wdepnąć w coś.
Mhm.
E, więc czwarta partia już była zwycięska, więc de facto trzy partie nam to zajęło, czy trzy skoki, żeby wygrać. I no to jest mało. To jest mało gry w grze, prawda? Nie ma się co oszukiwać. I, i gdybym nie był zadowolony, no bym to po prostu sprzedał, zapomniał. Ale tak jak mówię, mogę to komuś pożyczyć, albo mogę po prostu e, poczekać, jak będą dostępne i kupić dodatki i już.
Mhm.
Więc to są wady, trochę, trochę zalety. Nie wiem, jak wy to traktujecie, ale to jest po prostu wyjątkowy rodzaj gry. Wyjątkowy pod względem tego, że naprawdę oglądamy wspólnie bardzo dobry film, typu, w którym jesteśmy.
Mhm. W którym jesteśmy.
Film typu taki, wiecie, zagadkowy, typu Incepcja, typu Wyspa Tajemnic.
Mhm.
Tego typu film, gdzie się rzeczy, a, a to się łączy z tym, to się łączy z tym i my w tym jesteśmy, nie?
Mhm. Mhm. Tak, to jest bardzo dobre. Dla mnie ta gra byłaby idealną grą, jeżeli miałabym jakichś znajomych, którzy grali tylko w R P G i są zakochani w R P G, i, ale planszówek nie chcą, a wy chcecie, żeby oni grali w planszówki. Dlatego, że ona jest zbliżona do, do właśnie takiego narracyjnego właśnie czegoś, ale jest jak dla mnie o wiele lepsza niż R P G, bo trwa jakąś określoną ilość czasu, ma określoną i to się nie ciągnie, nie ma mnóstwa bezsensownych decyzji, tam każda decyzja ma, jakiś, ma jakąś konsekwencję i ma sens.
Mhm. Mhm.
To jest fajne.
Tak. Tak, tak, tak. I myślę, że tak przyszłościowo fajne też, fajne e, e, może być w tej grze, jeżeli byśmy ją na przykład dali komuś, niech on gra, a my na przykład oglądamy go. Ja wiem, że to jest dziwne, ale naprawdę mam ochotę to zrobić i zobaczyć, jak ktoś przechodzi przez to, co ja przechodziłem trochę.
<laughs> Naprawdę?
To tak na tej samej zasadzie chyba z dobrym filmem. Widziałem fajny film, w którym już mnie nic nie zaskoczy, ale ciebie zaskoczy i przeżyjemy to razem.
Tak. I ty siedzisz i tak oglądasz.
I druga rzecz, którą ja widzę w przyszłości, jeśli chodzi o tą grę w naszym życiu, to ja bym chciał spróbować kiedyś zrobić scenariusz i pozwolić komuś w niego zagrać.
Uuu.
I jeżeli się nie mylę, będą albo już są, muszę zrobić research i dam najwyżej linki, gdzie trzeba, Jakieś materiały, żeby przygotowywać scenariusze.
Uuu.
Nie wiem, czy nawet Rebel nie chce zrobić konkursu.
Trzeba szybko powiedzieć o tym, że okładka jest zarąbista. Po prostu, no w sensie ja... ja...
Dwie osoby powiedziały mi, że chcą kupić tą grę tylko po to, żeby stała na półce.
Tak, <laughs> dokładnie. Yy, tak samo wydanie, to nie jest tylko okładka, wydanie w środku jest świetne. Grafiki świetne, po prostu jakby grafiki podkreślają tak bardzo klimat, jak, jak nigdy.
Ilustracje super.
Sam ten mechanizm tego, jak się wchodzi do pokoju, coś widać, czegoś nie widać, to jest pod... No, mm, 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 bardzo, bardzo, bardzo fajne.
Jeżeli to Ci się spodoba, to w sklepie u Wookiego możesz to kupić i też będziemy w sklepie mieli na pewno dostępne wszystkie trzy dodatki, które też mają różny klimat, jakiś tam fantasy, thriller, starożytny, więc też to jest pod tym względem ciekawe. Na pewno to w naszej kolekcji zostaje i będziemy wkładali do tego odtwarzacza gier kolejne gry, jakie przyjdą. W skali na jeden do pięciu
W sensie yy, w swojej kategorii, czyli nigdy nie grałam w podobną grę, to jest piona, <laughs> bo nigdy nie grałam w podobną grę.
można to porównać do dwóch gier, jeżeli już. Dla mnie to jest oczywiście pięć na pięć. Ja myślę, że to jest coś w okolicach Pandemic Legacy. Jest to fajne pod, pod tym kątem, że robimy coś z gry na grę.
Mhm.
Z drugiej strony tu jest o wiele głębsze takie właśnie storytelling, który jest bardziej na pewno na przykład w, niż w Pandemic Legacy jest bardziej w Robinsonie Crusoe.
Mhm.
E, oczywiście to jest co innego, ale to jest gdzieś tam ta kategoria. Wciąż warto mieć te wszystkie trzy gry, bo to są inne jakby rzeczy.
Mhm.
Pudełko pełne pomysłów na koniec naszego filmiku. E, T I M E Stories odkładamy.
Mm. Bartek pyta się bardziej, jaka jest najdziwniejsza tematyka na grę?
O, jaka jest najdziwniejsza tematyka na grę?
Taką, z którą się spotkaliśmy?
Tak, z jaką ty spotkałeś najdziwniejszą tematykę na grę? Nie może być ta, że to.
E, tematyka, nie, to jest, to jest, to tam temat tego wątku jest bardzo fajny. E, tematyka, na przykład taka karcianka, gdzie płaczą różne dzieci i ty im dajesz, zmieniasz im pieluchy i, i dajesz im jakieś coś tam.
Baby Blues. Moja, mój typ to jest Top Plum. Czy Top Plup? Jakoś tak. Czyli Top Trumps, taka losowa karcianka typu wojna, ale o kupie, porównujemy kupy.
O kupie. Nice.
To jest mój typ chyba.
Mm. No, czyli blisko.
Jest. Na dzisiaj to tyle. Do zobaczenia.
Bye!
Fire burning in the street, dancing clubs in the heat. Fred Astaire, Charlie Chaplin, feeding up and smoothing Redman, Batman took a holiday. Spider-Man from falling sky, Chaos rules the world, break away.